Witam Państwa. Nie można niczego wykluczyć, ponieważ agresor niczego nie wyklucza. Oto cytat z wypowiedzi prezydenta Francji Emmanuela Macrona. Otóż Emmanuel Macron udzielił w dniu drugiego maja tego roku wywiadu tygodnikowi The Economist, w którym to potwierdził, że Francja mogłaby pod pewnymi warunkami wysłać swoje siły zbrojne do Ukrainy. Jednakże dwa warunki musiały być uprzednio spełnione. Pierwszy to Ukraina musiałaby poprosić Francję o interwencję. Drugi warunek to Rosjanie musieliby przełamać front na Ukrainie. Emmanuel Macron stwierdził, że w sytuacji, gdzie agresor nie ma żadnych granic, to wówczas my jako państwa NATO nie możemy również niczego wykluczać. A więc francuski prezydent powraca właściwie do swojej wypowiedzi z dwudziestego szóstego lutego tego roku, gdzie po raz pierwszy poinformował, że pod pewnymi warunkami Francja mogłaby wysłać swoje wojska do Ukrainy, a francuskie media już nawet zaczęły kreślić scenariusze, na podstawie których taka interwencja mogłaby mieć miejsce. Takich scenariuszy Le Figaro stworzył pięć, a więc pierwszy: Francja mogłaby ewentualnie zabezpieczać ukraińską granicę z Białorusią. Drugi scenariusz to Francja mogłaby pomóc wojskom ukraińskim w rozminowaniu Ukrainy. Trzeci scenariusz to ewentualne wsparcie szkoleniowe dla wojsk ukraińskich na terytorium Ukrainy. Wreszcie czwarty scenariusz to jakieś siły wsparcia wojsk francuskich, które odgrodziłyby siły rosyjskie od ukraińskich pod Charkowem, czy ewentualnie pod Odessą w razie jakiegoś ataku. No i scenariusz piąty, najmniej prawdopodobny, to jakieś zaangażowanie bezpośrednie francuskich sił zbrojnych u boku sił ukraińskich. Jednakże od dwudziestego szóstego lutego tego roku wiele się wydarzyło. Przypomnijmy, dwudziestego drugiego marca tego roku doszło do zamachu terrorystycznego na peryferiach, na peryferiach Moskwy. No i ten zamach terrorystyczny został przypisany I S I S K. Trudno powiedzieć na tym etapie, czy faktycznie jest tak, że I S I S K dopuściła się tego zamachu, czy to jest tak, że rosyjskie służby ten zamach zorganizowały. W każdym razie po dwudziestego drugiego marca tego roku Francja nieco zmieniła, można powiedzieć, ton w relacjach z Rosją, ponieważ zaproponowała swoją pomoc, no, jeśli chodzi o kwestie techniczne. Jednakże ta pomoc miała się ograniczać wyłącznie do zwalczania dżihadyzmu. Przypomnijmy, że w przeszłości Francja i Rosja współpracowały dość skutecznie, można powiedzieć, i korzystnie dla obu stron w zwalczaniu dżihadyzmu. trzeciego kwietnia jednak tego roku doszło do sytuacji dość kuriozalnej. Minister obrony Francji Sébastien Lecornu zadzwonił do swojego odpowiednika rosyjskiego Sergieja Szojgu. No i tutaj właściwie nie wiemy, co się tak do końca wydarzyło, ponieważ zdaniem Lecornu zadzwonił on do swojego odpowiednika po to, ażeby przekazać mu kluczowe informacje dotyczące właśnie zamachu terrorystycznego na Kraków City Hall. Zdaniem ministra obrony Rosji Sergieja Szojgu, jego odpowiednik francuski miał proponować jakieś ustępstwa dotyczące właśnie wojny w Ukrainie, co Francja zdementowała jednoznacznie. Jednakże sam ten kontakt był czymś niezwykle kontrowersyjnym we Francji, ponieważ no, z jednej strony Emmanuel Macron nie wyklucza interwencji wojsk francuskich de facto w otwartej konfrontacji z Rosją w Ukrainie. No a z drugiej strony mamy taką sytuację, gdzie to minister obrony Francji dzwoni de facto do swojego odpowiednika w, w Rosji, rozmawia o czymś, nie za bardzo wiemy o czym, no w takiej no niezwykle, można powiedzieć, skomplikowanej no i trudnej sytuacji w dużego napięcia pomiędzy Moskwą a Paryżem. Jednakże po, po tej rozmowie nastąpiło wydarzenie nie mniej kontrowersyjne, ponieważ dwudziestego kwietnia tego roku organizatorzy osiemdziesiątej rocznicy D-Day, wiem, że te ceremonie odbędą się we Francji, poinformowali, że Rosja jest zaproszona na te obchody bez Władimira Putina, argumentując to w ten sposób, że Związek Sowiecki przecież ma bardzo potężny wkład w, w walce z Niemcami podczas drugiej wojny światowej, no i niezaproszenie w delegacji rosyjskiej byłoby de facto, no można powiedzieć, nieuhonorowaniem, nieuszanowaniem wszystkich narodów wchodzących w skład Związku Sowieckiego podczas drugiej wojny światowej. No, argument, można powiedzieć, cokolwiek nietrafiony, ponieważ no, wiemy dokładnie, że przecież jeśli chodzi o operację Overlord, to tutaj Rosja niewiele miała cokolwiek wspólnego z organizacją. Rosja czy państwa, narody wchodzące w skład Związku Sowieckiego, przecież to była operacja angloamerykańska czy amerykańsko-angielska i tutaj można było przecież nie zapraszać przedstawicieli Kremla, no ale można było również założyć, że podobnie jak dziesięć lat temu, przypomnijmy, że prezydent Francji François Hollande z okazji siedemdziesiątej rocznicy zaprosił wówczas Władimira Putina i wówczas no, debata była taka sama, ponieważ wówczas byliśmy po agresji rosyjskiej na Krym. No i podobnie Jak dziesięć lat temu właściwie była ta sama debata, czy powinno się zaprosić Rosję, czy też nie na te obchody. Tak więc Rosja jest zaproszona, nie znamy jeszcze odpowiedzi rosyjskiej. Faktem jest, że zaproszono rosyjską delegację bez, bez Władimira Putina. No i tutaj mamy znowu, można powiedzieć, zmianę tonu, zmianę kursu, ponieważ drugiego maja tego roku Emmanuel Macron, udzielając wywiadu mediom, mówi wprost, że jeśli Rosjanie mieliby przełamać front w Ukrainie, jeśli Kijów miałby o to poprosić, to wówczas Francja byłaby gotowa rozważyć wysłanie do Ukrainy swoich wojsk. Tak więc znowu zmiana, można powiedzieć, stanowiska w Paryża, co powoduje, no, że Francja, czy też Emmanuel Macron traci wiarygodność, no, ponieważ raz stosuje taką metodę twardego stanowiska, później zdaje się trochę się z niej wycofuje, potem wycofuje się z niej nawet bardzo i raptem do niej znowu powraca. A więc jak to wytłumaczyć? Z punktu widzenia Francji Ukraina może bardzo szybko upaść, ponieważ tutaj eksperci zauważają, że ta pomoc, która Ukrainie została przyznana, to jest właściwie takie, można powiedzieć, poniżej strictu minimum, żeby Ukraina się mogła utrzymać. A pomoc ta być może już została Ukrainie przyznana za późno. Tak więc pytanie, na ile w ogóle ta pomoc cokolwiek zmieni, jeśli chodzi o losy tej wojny. Jak wiemy, nie ma decyzji Zachodu dotyczącej tego, ażeby pozwolić Ukrainie na to, aby Kijów raził cele w głębi Rosji. Tak więc właściwie trzymamy się tej samej strategii powstrzymywania wojsk rosyjskich na terytorium Ukrainy. Strategii, która jest nieskuteczna i która właściwie niczego nie zmieni, niczego nie zmienia. Widzimy to. Widzimy, że wojska rosyjskie przygotowują się do uderzenia być może na Charków, być może na Odessę, być może na Kijów, być może właściwie na te trzy miasta. A więc Francja, czy Emmanuel Macron próbuje zrobić coś, żeby tą, to uderzenie powstrzymać, w myśl, że ratujmy w Ukrainie co się da tak naprawdę, bo już nie myślimy o tym, żeby odbijać utracone terytorium, tylko właściwie już myślimy wyłącznie o tym, ażeby ratować to, co się da. No i tak trzeba tą, tą wypowiedź rozumieć. Znaczy, czy możemy faktycznie na tym etapie hmm, wziąć pod uwagę taki scenariusz, w którym to Francja wysiła, wysyła jakieś swoje siły zbrojne do Ukrainy? Czy być, być może jest tak, tego nie wiemy, ale możemy założyć, że tak jest, że jakieś siły specjalne francuskie tam są na miejscu, choćby po to, żeby pomagać Ukraińcom obsługiwać francuski sprzęt. Przypomnijmy, Francja przekazała Ukrainie wozy opancerzone, jak również działa typu César. Francja przekazała również Ukrainie rakiety średniego zasięgu francusko-włoskie Mamba, pociski dalekiego zasięgu, dalekiego zasięgu Scalp. No ten sprzęt wymaga serwisu, wymaga obsługi, a więc można założyć, że być może jakieś siły specjalne francuskie nieumundurowane są w Ukrainie.
Można również założyć, że jakieś francuskie wojska saperskie, być może również nieumundurowane, biorą udział w rozminowaniu Ukrainy. To wszystko jest możliwe, natomiast na tym etapie z pewnością nie ma umundurowanych żołnierzy. Czy Francja więc pozwoliłaby sobie na to, żeby wysłać umundurowanych żołnierzy do Ukrainy? Czy teoretycznie jest to wykonalne? Według ekspertów Francja mogłaby na dziś dzień przerzucić do Ukrainy około dwudziestu tysięcy żołnierzy. Natomiast jest to bardzo, bardzo mało prawdopodobne, aby to się stało. Dlaczego? dwudziestego szóstego lutego, kiedy Emmanuel Macron powiedział o, o tym po raz pierwszy, że taka możliwość istnieje, że Francja zaangażuje się militarnie w Ukrainie, sprawił, że no właściwie większość Francuzów wystąpiła przeciwko takiej, takiej koncepcji. Otóż Francuzi, można powiedzieć, nie interesują się wojną w Ukrainie, ta wojna toczy się gdzieś daleko i ich nie dotyczy. Natomiast ta mniejszość, która się jednak jakkolwiek tą wojną interesuje, jest podzielona. Czy niektórzy uważają, że tak naprawdę wschód Ukrainy jest etnicznie, kulturowo własnością rosyjską, że powinno dojść do, po, do podzielenia tego państwa wzdłuż linii Dniepru. Inni z kolei uważają, że Ukraina powinna być wspierana przez Zachód, że Putin jest agresorem. Natomiast faktem jest, że wojna w Ukrainie nie budzi we Francji żadnych emocji. Natomiast dużo emocji budzi we Francji to, że Emmanuel Macron mówi o zaangażowaniu w tą wojnę Francji przeciwko Rosji, czyli no, państwu, które ma broń atomową. Tak więc to spotkało się z dużym oporem, tak politycznym, jak społecznym we Francji i wysłanie wojsk francuskich umundurowanych przy takim oporze zdaje się no, niemal nieprawdopodobne. Wreszcie Francja ma dwa problemy tu i teraz. Pierwszy to jest olimpiada. Jej zorganizowanie wymaga od Francji potężnych wysiłków logistycznych, ale jest to również potężne wyzwanie pod względem zapewnienia bezpieczeństwa uczestnikom olimpiady. Dlaczego? Z jednej strony mamy konflikt bliskowschodni, który przenosi się na terytorium Francji. Przypomnijmy, we Francji żyje największa wspólnota żydowska, największa wspólnota muzułmańska w Europie. Po drugie, Rosja prowadzi przeciwko Francji wojnę hybrydową od ponad trzech lat, a więc atak na francuskie infrastruktury, ataki cybernetyczne na francuską infrastrukturę, wojna dezinformacyjna i właściwie wiele działań na rzecz destabilizacji Francji, a więc można założyć, że Rosja mogłaby spróbować doprowadzić do jakiejś katastrofy podczas olimpiady, czy do jakiegoś zamachu. We Francji rozważa się zagrożenie w postaci powtórki ze scenariusza z Monachium, czyli olimpiady, gdzie doszło w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, przypomnę, do ataku terrorystycznego, a więc grupa Black September, Czarny Wrzesień, grupa terrorystyczna palestyńska zaatakowała, zaatakowała w olimpijską wioskę izraelską. Wówczas doszło do, do śmierci izraelskich sportowców, tak więc takie, takie zagrożenie we Francji jest brane pod uwagę, więc Francja dzisiaj musi e, zapewnić bezpieczeństwo e, olimpiadzie i jej uczestnikom i można wręcz założyć, że wypowiedzi Emmanuela Macrona właśnie dotyczące e, tego, że delegacja rosyjska jest zaproszona do Francji na obchody osiemdziesiątej rocznicy D-Day, czy również połączenie telefoniczne pomiędzy Sébastien Lecornu, ministrem obrony Francji, a jego odpowiednikiem rosyjskim, miało na celu pewną formę dezeskalacji na czas, na czas olimpiady. Tak więc to sytuacja, gdzie olimpiada, wiadomo, się odbędzie, musi się odbyć, ponieważ nie da się jej odwołać. Francja nie może sobie pozwolić na jakąś konfrontację bezpośrednią z Rosją, co sprawiłoby, że olimpiada stałaby się raptem otwartym celem dla, dla jakichś działań rosyjskich. Wreszcie drugi problem to protesty studenckie, które przenoszą się również ze Stanów do Francji. Więc wiemy, że takie protesty były również w Wielkiej Brytanii, teraz one przechodzą do Francji. Od kilku tygodni mamy protesty na Sorbonie, jak również na Instytucie Studiów Politycznych. Te protesty zostały de facto, można powiedzieć, spacyfikowane przez policję, natomiast spra- sprawa nie jest zakończona, ponieważ one trwają nadal. Do tego stopnia jest to we Francji brane na serio pod uwagę, że odwołuje się wykłady na przykład na Sorbonie trzeciego maja. Wykłady będą na całym Uniwersytecie Sorbońskim odwołane. Tak więc we Francji jest takie poczucie, że no być może stoimy u progu czegoś na kształt maja sześćdziesiątego ósmego roku, czyli takiego buntu młodzieży. Widzimy, jak to wygląda w Stanach Zjednoczonych. We Francji sytuacja nie jest tak poważna, przynajmniej na tym etapie, co nie znaczy, że to się nie zmieni, ponieważ ten konflikt bliskowschodni do Francji się przenosi na różnych szczeblach, co również mnoży zagrożenia pod względem bezpieczeństwa. A również debata dotycząca Palestyny, dotycząca tego, czy tam Izrael dopuszcza się, dopuszcza się ludobójstwa, czy też nie, również do Francji się przeniosła i być może ta sytuacja stanie się swego rodzaju zapalnikiem do jakichś protestów studenckich właśnie na skalę lat sześćdziesiątych, a więc Francja dzisiaj ma z tym poważny problem. No i dopóki to się nie rozwiąże, no nie może sobie pozwolić na wywoływanie jakichś konfliktów większych z Rosją. Przecież pamiętamy, że w latach sześćdziesiątych te protesty, które miały miejsce na Zachodzie, były w dużej mierze nie tylko wspierane, ale też organizowane przez Związek Sowiecki, Chiny Ludowe, no jak również po prostu Ho Chi Minh, tak, i Wietmin, którzy no nie tylko wspierali, ale przecież również podjudzali te protesty. Tak więc no, jeśli miałoby dojść do jakiejś eskalacji w konfrontacji z Rosją, to Francja może spodziewać się, że Rosja właściwie zrobi wszystko, aby Francję destabilizować. A więc taka interwencja militarna no, w tym kontekście zdaje się być nieprawdopodobna, zwłaszcza że społeczeństwo francuskie jej nie chce, a eksperci nie widzą korzyści dla Francji z takiej interwencji. Środowiska polityczne, opozycyjne wobec Emmanuela Macrona również się na tę interwencję nie zgadzają. Warto również powiedzieć, że Emmanuel Macron znajduje się w trudnej sytuacji politycznej. Jego ugrupowanie przegrało wybory, to jest oczywiste. Pytanie jednak, czy zajmie trzecie czy drugie miejsce. Wiele wskazuje na to, że w drugiej połowie tego roku może dojść do upadku jego rządu, ponieważ właściwie cała prawica grozi wnioskiem o wotum nieufności dla rządu Attala. Ten wniosek przy wsparciu całej opozycji mógłby zostać tak naprawdę przegłosowany. Przypomnijmy, że Emmanuel Macron nie ma większości w parlamencie, tak w niższej, jak w wyższej izbie, tak więc jego rząd jest zagrożony upadkiem. Jeśli opozycja mogłaby, miałaby potencjał i byłaby w stanie zmobilizować się w całości, to jego rząd może zostać faktycznie obalony. Pojawia się również pomysł o zorganizowaniu wcześniejszych wyborów parlamentarnych, czyli doprowadzenie do samorozwiązania parlamentu. No i ten pomysł najbardziej dla Emmanuela Macrona niekorzystny, czyli do doprowadzenia do sytuacji, gdzie prezydent miałby się podać do dymisji. Tak, tak więc jakby politycznie druga połowa tego roku będzie dla niego niezwykle skomplikowana. Prezydent Francji będzie musiał więc bardziej koncentrować się na sytuacji wewnętrznej francuskiej niż na, na Ukrainie. Jednakże Francja obawia się tego, że Ukraina upadnie zbyt szybko, ponieważ wówczas Rosja mogłaby chcieć sięgnąć po inne państwa, o czym Emmanuel Macron mówi wprost. Jednakże Francja również może Rosji po prostu zaszkodzić, tak, zrobić na złość. Co najmniej w trzech miejscach obecnie, tak samo jak Rosja wchodzi w strefę wpływów francuską w Afryce, tak samo Francja obecnie postępuje podobnie w strefie wpływu rosyjskiej. Pierwszy takie, taki kraj to jest Gruzja. Otóż przypomnijmy, że prezydentką Gruzji jest Francuska, czy przynajmniej osoba, o której się mówi, że jest Gruzinką francuską. Salome, przepraszam bardzo, nie jestem Gruzinem, tak więc być może źle to, źle to wymówię. Żurabiszwili jest osobą urodzoną we Francji. Tak więc no tutaj widać tą bliskość pomiędzy Francją a, a prezydentką Gruzji, która przecież jednoznacznie wspiera demonstrantów.
Również istnieje takie pytanie we Francji, czy właściwie mamy do czynienia z sytuacją no niemal analogiczną z tą, która miała miejsce w Ukrainie w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku. Przypomnijmy, że właściwie w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku Ukraina jest, no można powiedzieć, u progu podpisania umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską, aż tu raptem Partia Regionów, która wtedy rządzi w Ukrainie, z Janukowiczem na czele, decyduje się, jak można się domyślić, na polecenie Moskwy, aby tą umowę odrzucić, co, do, co doprowadza do protestów w Ukrainie. No i w efekcie do, do starć z policją, do interwencji siłowej i do, Euro, do Euromajdanu, no i właściwie do upadku reżimu, reżimu Janukowycza. Widzimy również w Gruzji, że takie protesty mają miejsce. One są wspierane obecnie przez prezydentkę, prezydentkę Gruzji, która no owszem, zgodnie z systemem gruzińskim ma małe uprawnienia, ale jednak no jest, można powiedzieć, podmiotem politycznym. A więc pytanie, czy właściwie Gruzja no, pójdzie tą drogą Ukrainy, tak? Czyli jakieś protesty, później jakiś, powiedzmy sobie, nie wiem, Euromajdan w Tbilisi, no i być może jakaś konfrontacja, która doprowadzi do upadku rządu prorosyjskiego, to jest możliwe. No i tutaj Francja z racji bliskości tak, kulturowej, politycznej z prezydentką Gruzji ma na to jakiś wpływ. To wreszcie Armenia. Tutaj Francja zacieśnia swoje, swoje więzi z Armenią, więzi polityczne, kulturowe, więzi militarne również, ponieważ dzisiaj Francja jest głównym dostawcą broni do Armenii. Przypomnijmy, że Armenia od kiedy właściwie Rosjanie nie zrobili nic, kiedy to Azerbejdżan zaatakował Górski Karabach w poprzednim roku. Przypomnijmy, że w wyniku tego ataku Górski Karabach musiało opuścić ponad sto tysięcy, sto tysięcy Armeńczyków. A więc Armenia zbliża się coraz bardziej do Unii Europejskiej, w tym do Francji. Wreszcie Azerbejdżan, który nawiązuje coraz, no, coraz większe kontakty z Turcją, jest coraz bliżej Turcji, ale również jest coraz bliżej Unii Europejskiej, ponieważ przecież ta współpraca energetyczna pomiędzy Azerbejdżanem a Unią Europejską rozwija się coraz bardziej. Tak więc Francja również ma pewne środki nacisków na Rosję. Rosja, która no, traci wpływy tak naprawdę w, na Kaukazie, nie panuje nad Gruzją. Francja również udzieliła, przypomnijmy, gwarancji bezpieczeństwa Mołdawii w razie jakichś działań rosyjskich agresywnych wobec tego państwa. Jednakże no, na tym etapie Francja jest zaniepokojona tym, żeby Ukraina upadła zbyt szybko. We Francji uznano no niemal za pewnik jeszcze jakiś czas temu, że dojdzie do jakiegoś zamrożenia konfliktu w Ukrainie na jakimś etapie, trochę na modelu koreańskim, jakiś podział Ukrainy właściwie na dwie strefy. Teraz istnieją obawy takie, że Ukraina upadnie w całości, a więc już nie tylko Krym, nie tylko Donbas, nie tylko Zaporoże, ale właściwie cała Ukraina. No i to dla Francji jest dużym kłopotem, ponieważ Istnieje zagrożenie takie, że po Ukrainie rosyjska maszyna wojenna, która przecież rozpędziła się w, inaczej niż europejska, europejski potencjał zbrojeniowy, może de facto po prostu z rozpędu pójść dalej. A więc Emmanuel Macron, można powiedzieć, straszy wojskową interwencją francuską na takiej zasadzie, no, że jest to swego rodzaju niepewność strategiczna, czyli właściwie Rosjanie, nawet jeśli nie wierzą w to, że to się może wydarzyć, jednak nie mają pewności, ale w, można raczej uznać to za blef, no, ponieważ Francja dzisiaj politycznie nie może sobie pozwolić, zważywszy na problemy, którym musi stawić czoła na swoim wewnętrznym polu, nie może sobie pozwolić na, na interwencję militarną, która nie spotkałaby się z akceptacją społeczeństwa francuskiego, to, to, to z pewnością jak również nie spotkałaby się z akceptacją e, francuskiej klasy politycznej. Tak więc taka interwencja zdaje się mało prawdopodobna, ale z kolei Francja może zagrać na, e, na nosie i na nerwach Putina, no właśnie w Gruzji, e, czyli przy wsparciu e, na przykład jakiejś demonstracji, przy e, współpracy prezydentki gruzińskiej. To jest całkiem możliwe, a więc może Rosji stworzyć kolejne problemy, tak? Tak więc jakby to, to jest ta realna siła nacisku, a więc ze strony Kremla e, zagrożenie e, francuskie bardziej płynie e, w takich działaniach właśnie soft, tak, wspierających te mm, protesty, które są w Gruzji, albo na przykład wobec Armenii czy Azerbejdżanu, niż w postaci jakiejś realnej interwencji militarnej wojsk francuskich w Ukrainie, no interwencji, no, która z pewnością no, nie spotkałaby się z, z, z poparciem wewnątrz, wewnątrz we Francji. Zwłaszcza w kontekście, gdzie Francja musi, już teraz musi, bo nie ma wyboru, nie ma takiej możliwości, żeby to odwołać, olimpiadę przeprowadzić w lipcu tego roku. Ta olimpiada się odbędzie, a więc dzisiaj Francja musi zadbać o jej bezpieczeństwo, o bezpieczeństwo jej uczestników, a więc to z pewnością nie jest taki czas, gdzie Francja może sobie pozwolić na jakąś otwartą konfrontację z Rosją, gdzie wiadomo, że ta olimpiada stałaby się bardzo, bardzo łatwym celem dla jakichkolwiek działań rosyjskich na celu, mających na celu destabilizację Francji, no i właśnie zakłócenie tej olimpiady, żeby Francję skompromitować, no i no de facto doprowadzić nawet do tragedii, tak, no bo jeśli Rosja by wsparła jakąś grupę dżihadystyczną, to można nawet spodziewać się, że mogłoby dojść do zamachu, tak jak stało się to w Monachium ponad pięćdziesiąt lat temu. A więc Francja jest w trudnej sytuacji, Emmanuel Macron jest w coraz trudniejszej sytuacji politycznej, no i to powoduje, że no jego zapowiedź o możliwej interwencji francuskiej w wojnie w Ukrainie, jeśli doszłoby do przełamania frontu przez Rosję, należy raczej traktować jako jakiś taki element blefu politycznego, który, no, który zdaje się nie, nie może się z punktu widzenia logiki, która we Francji obecnie obowiązuje, politycznej i kontekstu jakkolwiek ziścić. Natomiast również warto zapytać, na ile sam Emmanuel Macron jest wiarygodny, no ponieważ faktem jest, że właściwie w, w dwa miesiące przeszedł z takiej twardej strategii wobec Rosji, czyli przypomnę, zaczął mówić o tej potencjalnie możliwej interwencji francuskich wojsk dwudziestego szóstego lutego tego roku, no i to było w dniu konferencji paryskiej poświęconej wsparciu zbrojeniowemu Ukrainie. Następnie zaczął się wycofywać tak naprawdę z tych słów bardziej za sprawą swoich czynów i gestów, czyli rozmowa Lecornu Shoigu, następnie zaproszenie dla rosyjskiej delegacji na obchody osiemdziesiątej rocznicy D-Day. No i raptem mamy powrót do, do tej strategii i do tej zapowiedzi, że Francja mogłaby interweniować w Ukrainie u boku wojsk ukraińskich. Jednakże no, taka polityka, którą Emmanuel Macron nazywa niepewności strategicznej, raczej przekształciła się w politykę niewiarygodności strategicznej, niewiarygodności, która dla Francji staje się z pewnością o wiele większą kulą u nogi niż jakimś konkretnym politycznym atutem dla samego Macrona, czy też dla Francji w relacjach z Rosją. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania. Tych, którzy chcieliby skomentować to nagranie, ze mną skontaktować się bezpośrednio, mogą to zrobić oczywiście na YouTube, ale również mogą się skontaktować ze mną na portalach społecznościowych. Jestem dostępny na przykład na Facebooku, czyli za pomocą Messengera można do mnie napisać albo się nagrać. Tych, którzy uznają, że to nagranie jest cokolwiek warte, zachęcam do polubienia go, czyli łapka w górę. Jak również tych, którzy uznają, że moja działalność na YouTube jest cokolwiek warta, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do informowania moich znajomych, swoich znajomych o tym, o tym kanale. Moich znajomych poinformowałem sam, tak więc przejęzyczenie, przepraszam. Natomiast no, z pewnością jestem wdzięczny za każdą subskrypcję, tak więc ci, którzy mogą informować swoich znajomych o moim kanale, z pewnością jestem za to im wdzięczny. W najbliższym czasie będę nagrywał kolejne filmy w języku polskim, języku francuskim, film, filmy dotyczące tego, co dzieje się w Polsce, we Francji, w Europie, na świecie. Dziękuję Państwu więc za wszystkie komentarze i proszę o więcej. Dziękuję również Państwu za poświęcony czas na moje filmy, jak również za Państwa uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.